W dzisiejszym odcinku pogadam sobie o kolejnym rozpadzie związku w serialu dziewiętnaście plus. Tym razem padło na Melę i Kacpra. Jakiś tydzień temu kolega wysłał mi tekst jakiegoś artykułu, gdzie opisywali, co będzie się działo w nowym sezonie. Mogliśmy w nim przeczytać, że Mela znajdzie się w miłosnych tarapatach. Dziewczyna uważa, że tworzy najlepszy związek na świecie oraz jest szczęśliwa z Kacprem. Niestety do czasu. Przypadkiem poznaje przystojnego, młodego, a zarazem zdolnego aktora. Zakocha się w nim od pierwszego wejrzenia. Zanim przejdę do omówienia, panie autorze, masz pan jakieś fake info, bo Mela nie jest jedną z ulubionych bohaterek. Od trzeciego sezonu trochę się pozmieniało. Research naprawdę nie boli, ale uczy. Teraz mogę co nieco powiedzieć na ten temat. Serio, nadal mnie ten serial nie przestaje zaskakiwać. Ni z gruchy, ni z pietruchy pojawia się jakiś aktorzyna, w dodatku zdolny. Mela go spotyka i już jest zakochana po uszy. Oni chyba serio myślą, że jak rozwalą kolejny związek, to będzie ciekawiej. Zresztą Kacper już drugi raz zostanie bez mydła, no wiecie, przez dziewczynę. Znając życie, zakończy się ich związek i Mela zwiąże się z tym nowym. Kacper znów będzie szaleć, wiecie, kopia tego, co już było. Jak dla mnie to robi się już powoli nudne. Ile można oglądać jedno i to samo? Wiem, że ktoś może powiedzieć, bo u Małgosi był na Insta, ale to nie znaczy, że są razem. Bo gdzie ma się wyprowadzić? Znów się wyprowadzi tak, jak miało to miejsce na Dietla? Nie sądzę. Napisz w komentarzu, czy lubiłeś ich związek?